To jest nowa Skoda Kodiaq, która urosła, ma mocno zmienione wnętrze, może być napędzana hybrydą, no i nadal jeszcze dieslem. Zapraszam Was na moje pierwsze wrażenia i pierwszą jazdę. Z zewnątrz charakter Kodiaqa został nieco złagodzony. Nadal zobaczymy tutaj y, przetłoczenia, ale jednak jest ich troszkę mniej. Tak jakby Skoda chciała zrobić krok w stronę elegancji, powiedzmy. Układ świateł znamy. Mamy tutaj nową generację L E D ów Matrix. W Sportline są one w standardzie. Jest także L E D-owy pasek w grillu. Ostatnio modne rozwiązanie. Różne zdania są na ten temat. Natomiast tutaj on nie jest aż tak bardzo rzucający się w oczy, ponieważ jest częściowo przykryty żebrami grilla. Zobaczymy także nowe logo. Tutaj zwróćcie uwagę, że jest prawdziwy wlot powietrza. No i z boku też jest jedno przetłoczenie, a dalej już te kształty wygładzone. No i zobaczcie, jakie gigantyczne są lusterka boczne. Z tyłu zobaczymy zmienione lampy układające się w charakterystyczną literę C, no i blendę przeciągniętą przez całą długość klapy, która się nie świeci. Bagażnik jest gigantyczny, ale naprawdę jest gigantyczny. My mamy tutaj siedmioosobowy wariant. W tym momencie jest tutaj trzysta czterdzieści litrów. Po złożeniu tych litrów robi się osiemset czterdzieści pięć i wygląda to naprawdę dobrze, a maksymalnie, czyli w pięcioosobowej wersji może być tych litrów ponad dziewięćset, natomiast w hybrydzie będzie tego siedemset czterdzieści pięć. Na tym korzyści się nie kończą, bo jak zajrzymy sobie pod podłogę, to wiadomo, że muszą być jakieś sprytne rozwiązania, jak to zazwyczaj w Skodzie bywa. Jest miejsce na roletkę, super. Tutaj mieści się jeszcze koło pod spodem, jest miejsce na lewarek. Do tego mamy różne sprytne akcesoria w duchu Simply Clever. Jest gniazdo zapalniczki, są dźwigienki do przewracania foteli drugiego rzędu siedzeń. W naszym egzemplarzu jest także hak holowniczy, który się składa i rozkłada bardzo szybko. Swoją drogą ten model urósł o sześć centymetrów. Największe zmiany zaszły w środku. Można powiedzieć, że odbyła się tutaj pewna rewolucja, bo deska jest niemal całkowicie przeprojektowana. Zastosowano też inne materiały i ku mej uciesze do minimum ograniczono elementy z piano black. Ale ogólnie te materiały w większości są miękkie, na przykład schowek w środku jest wyłożony przyjemnym materiałem, są też eleganckie przeszycia, jakieś wstawki srebrne. No wygląda to dobrze. Oczywiście nie sugerujcie się, bo w międzyczasie zmieniłem auto testowe, to już nie jest Sportline, ale teraz pewnie pokażemy Wam na ekranie zdjęcia różnych opcji kolorystycznych tego, jak Kodiaq w środku może wyglądać. Ale ogólnie czuć, że Skoda tak jakby chciała wspiąć się o półeczkę wyżej w takim poczuciu prestiżu w środku.
Nadal jednak jest to Skoda, więc przede wszystkim jest bardzo dużo miejsca, jak dla mnie zapas w każdym kierunku, do tego sporo praktycznych przestrzeni. Tutaj jest bardzo ciekawie, ponieważ mamy, uwaga, nie jedną, a dwie ładowarki indukcyjne. Dodatkowo te półeczki na telefon są chłodzone i sprawdzałem to faktycznie. Tak jak zazwyczaj mój telefon strasznie się grzeje na ładowarce indukcyjnej, tak tutaj tego efektu nie było. W kolejnym zasuwanym schowku mamy uchwyty na kubki. Są dwa, ale możemy tę górną część wysunąć i zrobić sobie cztery. No i w tym miejscu jest też dedykowane miejsce na, uwaga, czyścik do ekranu. Proste, tanie, a cieszy. Jest schowek, o, bardzo głęboki w podłokietniku i są także dwa schowki przed pasażerem. To rozwiązanie akurat myślę, że wszyscy kojarzymy. Na górze jeszcze duży panoramiczny dach. Z tyłu ma się poczucie, że siedzi się dość wysoko, ale miejsce jest tutaj od groma. Zobaczcie, jak usiadłem sam ze sobą, to ten zapas jest wręcz gigantyczny. Stopy też mogę swobodnie wsunąć pod fotel. Kanapa jest przesuwana i to w dość szerokim zakresie. Jest także możliwość regulacji pochylenia oparcia. Mamy podłokietnik z uchwytami na kubki. Tutaj na środku taka wnęka ze schowkami. Fotele są podgrzewane. Tutaj mamy także panel klimatyzacji, kratki nawiewu, no i kilka Simply Clever rozwiązań, jak na przykład te uchwyty na jakiś tablet, czy tutaj specjalna przegródka w kieszeni do trzymania na przykład telefonu. Są roletki na drzwiach i bardzo duże schowki. Niestety, pomimo tego, że samochód urósł o te kilka centymetrów, to nadal nie można powiedzieć, że siedzenie w trzecim rzędzie siedzeń jest przyjemnością. Jeżeli pasażerowie z drugiego rzędu przesuną się maksymalnie do tyłu, no to będzie problem i ugniatanie kolan. Natomiast można ponegocjować, a jak widzieliście, jest z czego negocjować, bo tam tego miejsca było dużo, jest jakiś zapas, więc gdyby się troszkę przesunęli, no to ja na przykład się tutaj już mieszczę. Zwróćcie też uwagę, że jak dla osoby o moim wzroście, czyli sto siedemdziesiąt siedem centymetrów, jest nawet jakiś tam minimalny zapas nad głową, więc tragedii nie ma. Podłokietniki są twarde, plastikowe, tutaj jeszcze jakieś schoweczki, więc jest przyzwoicie. Choć ta pozycja na pewno nie jest wygodna ani naturalna, no i nie ma mowy też o żadnym podparciu ud. Skoda po raz pierwszy może być napędzana hybrydą typu plug-in, która jest oparta na silniku jeden pięć T S I, ten ma sto pięćdziesiąt koni, a moc systemowa to dwieście cztery konie mechaniczne. W układzie jest obecna także bateria trakcyjna o pojemności dość sporej, dwadzieścia pięć i siedem dziesiątych kilowatogodziny, co oznacza, że teoretycznie ten samochód powinien przejechać na samym prądzie około stu kilometrów.
Są dostępne także silniki jeden pięć T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, dwa zero T S I o mocy dwustu czterech, a także jednostki wysokoprężne, czyli wszem i obec lubiane diesle. Mowa oczywiście o dwa zero T D I w dwóch wariantach, sto pięćdziesiąt i sto dziewięćdziesiąt trzy konie mechaniczne. Niestety dla fanów manualnych skrzyń biegów nie ma Kodiaqa z manualną skrzynią biegów. Zawsze będzie to automat albo D S G sześciobiegowe w przypadku hybrydy typu plug-in, albo siedmiobiegowe dla wszystkich pozostałych jednostek. Podczas jazdy Kodiaq zapewnia odpowiedni poziom komfortu. Czuć, że to zawieszenie nie jest przesadnie sztywne i dobrze. Z drugiej strony precyzji absolutnie tutaj nie brakuje. I jedyne, czego nie dało się uniknąć przy takim gabarycie, to pewien poziom bezwładności nadwozia. To znaczy, no przy skręcaniu zawsze to delikatne bujnięcie będzie, ale nie jest ono jakoś bardzo przeszkadzające, nie wpływa na nasze poczucie pewności prowadzenia. Na ten wspomniany poziom komfortu na pewno mają wpływ także fotele, które mają szeroki zakres elektrycznej regulacji, mogą być podgrzewane, wentylowane, dobrze trzymają na boki, ogólnie są wygodne, posiadają certyfikat A G R, no i funkcję, którą ja bardzo lubię, czyli regulowane podparcie ud. Co prawda to akurat jest regulowane, e, manualnie. Kabina oraz komora silnika wydają się być dobrze wygłuszone, ale to już sobie sprawdzimy dokładnie podczas pełnego testu. Warto jednak wspomnieć o zużyciu paliwa, bo jeździłem dwoma wersjami. Teraz jadę wersją jeden pięć T S I w miękkiej hybrydzie o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Wcześniej miałem okazję jeszcze przejechać spory dystans dieslem dwa zero T D I w wariancie z napędem na cztery koła i mocy stu dziewięćdziesięciu trzech koni mechanicznych i w obu tych przypadkach na trasie, powiedzmy, gdzie ta prędkość oscyluje między sześćdziesiąt a sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, bo jechaliśmy trochę odcinkami podmiejskimi i część autostradą, gdzie przez większość czasu jest ograniczenie do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. No i w obu tych przypadkach wynik oscyluje w okolicach sześciu litrów. W dieslu nawet jest to, e, troszkę poniżej sześciu litrów, także bardzo, e, bardzo przyjemny wynik. A jak dynamika i zrywność? No akurat te dwie jednostki napędowe, które testowałem, nie są jakimiś demonami prędkości. Oczywiście pozwalają na sprawne wyprzedzanie, przyspieszanie. Do codziennego użytkowania, tym bardziej takiego rodzinnego, wystarczą. Ale jeśli ktoś oczekuje mocniejszej dynamiki, no to zdecydowanie powinien iść w te topowe odmiany silnikowe w okolicach dwustu koni mechanicznych, albo poczekać na odmianę R S, którą też Skoda zapowiada na razie bez konkretnej daty pojawienia się.
Warto jeszcze rzec słówko o systemach asystujących, które oczywiście zostały poprawione wraz z wprowadzeniem nowej generacji modelu. Od razu wyprzedzę pytania dla narzekających i nielubiących tego, że można jednym kliknięciem dostać się do menu, zobaczyć wszystkich asystentów i sobie powyłączać te, których nie lubimy. Natomiast jeśli już zdecydujemy się na ich używanie, to będziemy mogli im zaufać. Bardzo fajnie działa asystent pasa ruchu, który trzyma auto przez większość czasu na środku pasa. Dobrze sobie radzi z zakrętami, no a oczywiście jak przez dłuższy czas nie mamy tutaj kontroli nad kierownicą, to skutecznie kierowcę wybudza, czy też awaryjnie hamuje pojazd. Fajnie jest też poprawiony radar. Możemy to zobaczyć na przykład po tych animacjach, które pojawiają się nam na zegarach. Wcześniej były one takie troszkę szarpane, urywane, nie zawsze każdy pojazd był wyłapany albo błędnie jakoś tam zidentyfikowany. A teraz, o proszę bardzo, tu wjeżdża ciężarówka, ja już tą ciężarówkę widzę i widzę, że jest to ciągnik siodłowy z dużą naczepą, a nie na przykład bus, bo już w niektórych systemach takie sytuacje też spotkałem. Nie ma on też problemu z wyłapywaniem pieszych czy rowerzystów i motocyklistów. Poruszając się po tych nieznanych mi okolicach, bardzo doceniam także nawigację fabryczną, która ma możliwość wskazywania konkretnego pasa ruchu. Teraz na przykład jadę drogą czteropasmową i w nawigacji widzę, że powinienem trzymać się prawego pasa. Gdyby była potrzeba zmiany tego pasa, to też tutaj nawigacja mi to podpowie. Możecie się też zastanawiać, co ze skrzynią D S G. Otóż z hybrydą współpracuje sześciobiegowa odmiana. We wszystkich pozostałych silnikach spotkamy siedmiobiegowe D S G. Nie ma odmiany z manualną skrzynią biegów. No i pojawia się pytanie, czy ta charakterystyczna zwłoka zniknęła? Moim zdaniem nie. Nadal ona niestety jest. Może została minimalnie zmniejszona, ale nadal ta zwłoka jest, zarówno przy ruszaniu, jak i przy, powiedzmy, jechaniu pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, tak jak teraz. Ciskam, teraz dopiero jakaś tam reakcja. Jeszcze istotna kwestia w temacie zawieszenia. To standardowe dobrze sobie radzi, sprawnie wybiera nierówności, ale kilka poziomów wyżej jest D C C plus. Ja raczej bym się decydował właśnie na tę opcję, bo ta wybiera nierówności o niebo lepiej, a do tego może zmieniać nam charakter pojazdu, więc jeśli będziemy w danym momencie oczekiwać bardziej usztywnionego, to jesteśmy w stanie to osiągnąć, a w innej sytuacji większego komfortu też to będzie. Warto tutaj tylko wspomnieć, że nie zmienia się w żaden stopniu prześwit samochodu. No i na koniec temat, który zawsze bardzo interesuje, czyli ile to wszystko kosztuje. No, mówiąc w skrócie, nie mało. Na teraz ceny zaczynają się od stu siedemdziesięciu czterech tysięcy ośmiuset złotych.
Ale te dwieście tysięcy też spokojnie możemy przekroczyć. Pocieszające jest to, że wyposażenie jest fajne, no i to, że możemy się spodziewać, że Skoda zaprezentuje jeszcze, czy wprowadzi do cenników niższe wersje wyposażenia, więc ta cena być może będzie mniejsza. Zresztą, co Wam będę gadał? Pierwsze egzemplarze Skody Kodiaq drugiej generacji są już na Otomoto, więc link do odpowiednio przygotowanej listy ogłoszeń macie w prawym górnym rogu oraz w opisie pod filmem i sami możecie sprawdzić, jakie oferty są dostępne na polskim rynku właśnie teraz. Podsumowując, moje pierwsze wrażenia są pozytywne. Skoda Kodiaq to nadal samochód przestronny, praktyczny, ergonomiczny, poprawnie prowadzący się i zapewniający odpowiedni poziom komfortu. Czy uda im się powtórzyć sukces pierwszej generacji, czyli prawie dziewięćset tysięcy sprzedanych egzemplarzy? Tego nie wiadomo, ale na pewno trzeba się cieszyć z tego, że to, co było w tym samochodzie dobre, nie zostało zepsute w wyniku wprowadzenia nowej generacji. Natomiast Skoda dokonała pewnych poprawek, dodała kilka elementów, które klientom mogą się spodobać. Dajcie znać, co Wam się podoba lub nie podoba w drugiej generacji Kodiaqa i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, cześć! I spalanie wynosi sześć i pół litra, ale wliczając w to wszystkie nasze przegazówki i przejazdy przez ciemne mosty, w których nic nie nagramy.
Mamy.
Jest.